No i cześć siemaneczko, witam ponownie <laughs> z moim nowym nabytkiem. No tak, stwierdziłem, że kupię sobie klasyczka, w sensie kolejnego ogarka jakiegoś Rometa. Ceny dzisiaj są już zabójcze, więc stwierdziłem, że to jest ostatni dzwonek, póki mnie jeszcze jako tako stać. Kupić sobie, nawet niech to stoi, a ja sobie z czasem będę go oczywiście robił. No i to jest taka baza właśnie do takiej, nazwijmy to, pseudo-renowacji. To oczywiście nie będzie robienie na igiełkę, raczej coś w stylu moich ogarów doprowadzić do użytku. Tego myślę nawet polakierować proszkowo i wtedy robić dalej. Natomiast no tak, zastanawiałem się, co kupić. Była jawka, jawka szybko się sprzedała, nie zdążyłem nawet jej kupić. No jak wiecie, uwielbiam te czeskie silniki. Te polskie silniki to jest dla mnie po prostu no trochę nie wypał, one są troszeczkę <laughs> dla mnie no nie tyle za słabe, co wykonane dość dyskusyjnie, nazwijmy to. Więc przy szukaniu motoroweru do, nazwijmy to, remontu, wybór nie mógł być inny. Musiał być to jedyny motorower ze słusznym silnikiem. <laughs> I tym samym kupiłem 50T1. <laughs> Tak, kupiłem coś z Dezametem, jestem niepoważny. <laughs> Jak widzicie, tego Dezameta w ogóle już tutaj nie ma. On tu był, ja go już wyciągnąłem. Natomiast jest tu 0,23, to jest zmieniony silnik. To jest 50T1 z 81 roku. W stanie, jak widać, czyli nie najlepszym. Koło 17, koło 19, wydech w strasznym stanie, kanapa podarta, ale z ciekawostek całkiem ładny uchwyt od Rometa Polo, który chyba sobie zostawię. Manetka od WS-ki do wypadu. No generalnie chromy nie istnieją. No ta lampa jeszcze, jak na taki wynalazek, to wygląda nie najgorzej. Zbiornik do wymiany, bo jest cały pognieciony. Mam już ogarnięty drugi. Siedzenie do wymiany, siedzeń mam kilka, także też nie ma problemu. No i generalnie no wygląda nieciekawie. Ale jest w miarę kompletny. Oczywiście brakuje mu tam tych schowków, tych plastikowych. Generalnie trzeba by mu tu dużo uwagi poświęcić. Osłona łańcucha pęknięta, ten lakier generalnie to jest jakaś sieczka kładziona pewnie z jakiegoś wałka, jakaś olejna, bo to raczej oryginalny lakier nie jest. Nie pytajcie, ile kosztował, był zajebiście drogi i tak jak narzekam na to, że ludzie pompują ten rynek właśnie takimi cenami, <laughs> tak sam stałem się tego ofiarą. Kupiłem go za takie pieniądze, za które w życiu bym nie kupił <laughs> Rometa przy zdrowych zmysłach. No ale jak już powiedziałem, chciałem kupić coś jeszcze. Nie ma już dzisiaj wyboru. Ten był w Bydgoszczy dostępny, także nie musiałem daleko po niego jeździć. Po prostu wziąłem dostawczaka z pracy, wrzuciłem go na pakę, przywiozłem i będę się z nim bawił. Oczywiście nie zrobię tego w tydzień, w dwa, ale na spokojnie wszystko ogarniemy. No na pierwszy rzut poszedł silnik, który rzekomo miał odpalać po podlaniu pod świecę.
I miał coś z biegami. No okazało się, że nawet po podlaniu podświeca jednak nie chce odpalić. Raz coś burknął, ale to było tylko raz. Kompresja zerowa, biegów faktycznie stwierdzono brak. No i po rozbiórce silnika wyszło, że z silnika zostają tylko chyba kartery, może jakieś pojedyncze elementy skrzyni biegów, kosz sprzęgłowy i sprężyna docisku sprzęgła. Cała reszta to jest totalny śmietnik. Wał nie dość, że z luzami, to jeszcze obity młotkiem. Cylinder, nie wiem, jakiś taki jakby trochę przytarty. Brak kompresji mógł być spowodowany chociażby tym, że ktoś z imeringi wbijał w ogóle krzywo i na chama. Łożyska wymęczone, skrzynia biegów uszkodzona. Się okazało, że wałek chyba zdawczy to się nazywa, jest uszkodzony. Po prostu pęknięty. Wyszło na to w sumie po naszych oględzinach z kumplem, że ktoś musiał po prostu tym jeździć i zwyczajnie przy jakiejś większej prędkości spadł mu łańcuch, narobił sieczki w silniku i w zasadzie tyle, nie? Także z silnika za wiele nie zostało. Silnik będę budował, że tak powiem, nowy. Nie wiem, może kupię jakiegoś dawcę, może coś. Może na bazie tych karterów będę odbudowywał. Wiadomo, są to już duże pieniądze, bo to jednak idzie i wszystko trzeba będzie kupić, i wał, i cylinder, i cholera wie co jeszcze. No chyba że mówię, dorwę jakiegoś dobrego dawcę części bądź bazę. No ale to zobaczymy. Jak mówię, nie pali mi się zupełnie z tym. Kupiłem go po prostu, bo akurat miałem okazję, miałem trochę, że tak powiem, możliwości finansowych, więc stwierdziłem, że sobie go wrzucę do garażu i będę sobie go w wolnej chwili sobie tam dłubał, coś po niecoś robił. I tak jak mówię, plan jest prosty. Przede wszystkim wsadzić tu jakiś kompletny, sprawny silnik, przygotować go do jazdy, bo tam parę rzeczy kupiłem, jakiś łańcuch, takie pierdoły. Moja nadzieja była taka, że go odpalę wczoraj, ale no nie wyszło. No w każdym razie mam tam już parę podstawowych rzeczy, więc mówię, w pierwszej kolejności chcę zrobić silnik, ogarnąć to na tyle, żeby się po prostu sam przemieszczał. Potem zapewne rozbiórka, rama, zbiornik, oczywiście ten, który będzie później, bo ten zbiornik idzie do wypadu. Rama, zbiornik, błotniki, takie rzeczy do lakierowania proszkowego, o ile jeszcze dalej to kosztuje podobne pieniądze jak za ogara dawałem. No i co? No i potem będziemy sobie składać i się bawić. Wiadomo, jakieś tam detale typu amortyzatory, takie rzeczy, przydałoby się to poogarniać. Wszystko w swoim czasie, wszystko po kolei. Na razie mówię, jest to tylko po prostu baza. No i tak jak mówię, sam nie wierzę, ale kupiłem coś z polskim silnikiem. W sumie kupiłem to celowo poniekąd, bo stwierdziłem, że chcę coś innego. Ogary już dwa mam, już tych silników przerobiłem mnóstwo. Swoją drogą ostatnio robiłem remont silnika. Nie w swoim ogarze, jak się okazało. Znajomemu robiłem remont silnika, bo się okazało, że jakiś paprok Składał ten silnik i generalnie narobił sieczki. Silnik brał olej, w ogóle nie miał siły. Więc stwierdziłem, że kto nie jak nie ja. No i tak tym samym w 2 dni zrobiliśmy generalny remont. Tamten ogarek sobie śmiga elegancko. A mój ogar, no co? Miałem <laughs> w planach remont, zacząłem kompletować części. To połowę części oddałem znajomemu. <laughs> Drugiej połowy jeszcze nie kupiłem, a kupiłem zamiast tego taki wynalazek, który na dodatek może i nie był tani, <laughs> ale wymaga mnóstwo pracy. No nic, dobra. Taką małą zajawką zostawiam was taką małą zajawką, o tak powiem. Co będzie dalej, to zobaczycie pewnie w kolejnych filmach. Co jakiś czas na pewno będzie się on gdzieś pojawiał. Póki co nie wiem co dalej. Myślę nad tym silnikiem. Zobaczymy, jak zrobimy silnik. Wtedy będziemy lecieć dalej. No i pewnie będą z tego jakieś nowe filmy. Także dla was tylko tym lepiej. A tymczasem co no. Do zobaczyska. Trzymajcie się i cześć.